Yeah, my swag on a million. I ain't got much money, but my swag on a million. Got a cocky attitude, swag on a million. Got a pair of Nike shoes, swag on a million. Yeah, yeah, my swag on a million. I ain't got much money, but my swag.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Kacper.
A ja Damian.
No i to jest kolejny odcinek z serii FIFA piętnaście Ultimate Team. No i dzisiaj też będą dwa spotkanka, więc przechodzimy do pierwszego z nich.
A więc pierwszym przeciwnikiem będzie dzisiaj... Kto? O, powiedzmy, w miarę skład, ale co to dla mnie? No, oni są niewidzialni? Ech, daleko od bramki. Dzisiaj satysfakcjonuje mnie tylko zwycięstwo, więc porażka nie wchodzi w grę. Nawet remis nie wejdzie mi tu w grę.
Może to coś innego wyjdzie.
I mamy pierwszego gola!
Ja!
Samobójczy, ale jest.
Zobacz, dziurę.
Combo. No, dzisiaj jest dzień zwycięstw. I dwa zero!
O, ale bomba. Kapejo.
Tak jest. I tak trzeba grać. Co to było? Aj, taka akcja. Szkoda. No nic. Piękny dribbling. Gorszy strzał. Ojen, co jest? Co się stało?
Łeb chyba jakiś kwadratowy.
<laughs> Nie wiem, ale słyszałem, jakby czaszkami się zderzyli, to już w ogóle. Uuu, ale nie ma. A więc koniec pierwszej połowy i... No... No, nie jest przeciwnik zbytnio wymagający, trzeba przyznać. Ale strzałów miał więcej. Jak? Au, ale mnie kosi. Czerwona. Czerwoną. To jeszcze go dobiję. Żółta. Ale teraz... Będzie gol. Nie no, nie będzie gol, ale... Ale będzie. Nie, co on strzela w ogóle?
A, aj! Kurde, no nie! Ale pięknie było. Co strzelił! Ale bramkarz to cudownie się zachował. Jakiś akrobata. Czyżby będzie przewrotka? U, nie ma. Jeszcze mogli mi dać strzelić, bo bym co strzelił. Koniec pierwszego meczu dzisiaj. Dość nudny mecz, jednak ważne, że jest zwycięstwo. Widzimy się w meczu następnym.
Dobra, teraz nam znalazłem już normalnego przeciwnika. Zagram z opcji czerwonych, on teraz niebieski takich. Jego skład.
No i, i zakupimy herb Polski, bo to oczywiście chodzi.
No ma wypożyczonego Guardado, tutaj też coś. Ma dwóch Anglików, dwóch Francuzów tam na obronie i bramkarz też Anglik. No a S P jest Roberto i tego napastnika nie znam. No ale mam nadzieję, że go pokonamy. <clears throat> Guardado, Guardado i gol!
Kleks.
Barrios.
Teraz lecisz, musi być gol.
Łysy mnie nie dogoni. E, no.
Czerwona powinna być sekcja. Ciągnięcie zakupu. Szmaciarz.
Dobra, ja sobie tutaj prawo nożnym
A niech już tam nie ma coś sobie.
jakimś sobie strzelę. Ale chyba nie ma.
No Griezmannem najlepiej wychodzi w sumie.
Dobra. Griezmann. Czy to będzie? Ta, fuck! Koniec pierwszej połowy. No przerwy przegrywamy jeden do zera po golu chyba Cuadrado. Tak jest, to był gol Cuadrado. No przeciwnik przeważa, ale mam nadzieję, że to ja obejmę prowadzenie w drugiej części spotkania.
Trzeba.
O Boże, Sokuma. Ha, dobrze, Tytoń. Chyba pierwsza jego interwencja ogólnie w naszym klubie. Barrios. Lucas Barrios. Barrios, strzał, gol. Jest. Remis.
Mamy jeden jeden.
Remisik.
Headshot.
Pięknie przyszedłem. No i jeszcze brameczka.
Jeszcze tylko zwycięstwo.
O i dwa, dwa jeden po golu z główki. Pozdro, poćwicz.
A że się odjebał manianę.
Ja?
<laughs> Nie daj się jak jeszcze czerwona.
No e, no. Stąd Griezmannem, bo z prawej strony. Stąd dobrze będzie. Griezmann, chodź tu. Griezmann, o aj, obok. Minimalnie. Ale niecelnie.
To jest, to jest najgorsze, co może być. Nie ma gorszego scenariusza. To kontuzja czerwona plus przegrana. To jest...
Eee, no.
Czerwona, czerwona. Gówno, nie to tego.
Prze- przekupiony sędzia jak w meczu Katar-Polska.
Oj kurwa, na siłę też nie da rady.
Teraz.
Przecież może jeszcze? No nie, no i dlaczego?
No to jest właśnie FIFA.
No dobra, więc dzisiaj wygrana i przegrana razem mamy chyba pięć punktów w tej lidze, dziesiątej lidze. Nieszczęsnej dla nas. No ale mam nadzieję, że w kolejnym odcinku właśnie już awansujemy do Ligi dziewiątej.
Ogarniemy lepszy skład i lepiej się będzie grało wtedy.
No więc właśnie, więc my przechodzimy do ogarniania sobie składziku. No i widzimy się już w kolejnym odcinku. Więc do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. Ja byłem Kacper.
Cześć. A ja byłem Damian. No i jestem Damian.
No, do usłyszenia.
Bang.